Siemaneczko, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zainstalować system operacyjny Android na system Windows. A mianowicie jest to emulator Androida na Windowsa. Od razu was informuję o tym, że wszystkie linki, które się znajdą w tym odcinku, są tam poniżej w opisie tego filmu, a więc zapraszam do oglądania. A więc, żeby zainstalować ten emulator Androida na Windowsa, w ogóle czym jest ten emulator Androida na Windowsa? No, na przykład do uruchamiania aplikacji z Androida na Windowsie i grania w gry na przykład z Androida na Windowsie. I to tyle w tym temacie. No po prostu, krótko mówiąc, system operacyjny Android na Windowsie. Aby to uczynić, wchodzimy sobie do naszej ulubionej przeglądarki internetowej. Ja sobie skorzystam z Firefoxa i wpisujemy sobie w wyszukiwarkę pełną frazę bluestacks. Tak jak mówiłem na początku filmu, wszystkie linki się znajdują w opisie tego filmu. Jak już link Was przekieruje na tą stronę, naciskacie ten kolorowy przycisk Pobierz blueStacks. Czekamy, aż się pobierze. Przerzucamy sobie nasz plik instalacyjny na pulpit. Zamykamy naszą przeglądarkę. I nazwa tego pliku jest nieco długa. Pewnie powiecie, że to wirus. A tutaj Was zaskoczę, nie jest to żaden wirus. Udowodnię Wam to teraz. Przeskanuję Avastem. Jak widzicie, nie ma tutaj żadnych wirusów. A więc, żeby to było bardziej czytelne, nazwę to oryginalną nazwą. Dobra, jest bardziej przyjemniejsza nazwa, więc możemy sobie instalować. Naciskamy dwa razy, uruchamiamy pobieranie, zezwalamy na wprowadzenie zmian na tym urządzeniu, czekamy. I teraz naciskamy niebieski przycisk Zainstaluj teraz. Wszystko jest po polsku, więc nie powinniście mieć z tym żadnych problemów. Czekam, aż się zainstaluje. Ja zrobię cięcie, aż tutaj pobierze te pliki.
Po pobraniu powinno wyskoczyć takie okno sprawdzania wymagań systemowych. No i potem wypakowywuję pliki do podfolderów systemowych, aby to wszystko działało. Czekamy jeszcze sekundę, może dwie. Teraz silnik się instaluje, czyli cały system Androida. I to wszystko za darmo. No. Po zainstalowaniu powinno Wam się pokazać takie okno. No i jeszcze chwilę czekamy, aż tutaj wszystko się uruchomi. No i boom, mamy takiego Androida na Windowsie. Może nie wygląda to jakoś jak Android, ale jest to emulator, nie jest to prawdziwy Android. Sama nazwa mówi, emulator. On naśladuje Androida. No i tutaj mamy parę aplikacji, sklep Play, żeby instalować różne gry i inne aplikacje. Centrum gier, to już sobie to sami sprawdzicie. Tutaj aplikacje systemowe jak aparat, ustawienia, przeglądarka Chrome, no i menadżer plików. Możecie sobie importować pliki z Windowsa oraz eksportować z tego emulatora na Windowsa. Jeżeli będziecie chcieli poradniki dotyczące obsługi w interfejsie BlueStacks, no to piszcie w komentarzach, to taki odcinek z miłą chęcią nagram. Aby wyjść z jakiejś aplikacji, tutaj naciskacie tą strzałkę, możecie również tą ikonkę domu, tak jak na swoim telefonie to macie. No i tutaj możecie zamykać aplikacje chodzące w tle, no to tak jak na Androidzie. Tutaj macie aplikację BlueStacks X. No tutaj chyba trzeba się zalogować, ale to nie na ten odcinek. Tutaj macie pasek narzędzi, możecie sobie ustawić lokalizację. Macie tutaj czyszczenie RAMu. Tutaj macie skróty klawiszowe, jak to uruchomić, sterowanie dźwiękiem, wyciszanie aplikacji.
Tutaj edytor kontrolek. Na przykład jakbyście w jakiejś grze z Androida chcieli ustawić swoje sterowanie, no to tutaj sobie możecie edytować W, A, S, D. Jeżeli byście chcieli chodzić w jakiejś grze, to możecie sobie ustawić takie kontrolki, ale to w innym odcinku wam to wszystko pokażę, jak to się ustawia do danej gry. Tutaj macie tryb ekonomiczny, oszczędzania energii, menadżer instalacji. Tutaj możecie, sam nie wiem, co to robi, wibruje. Nie wiem, co to za funkcja i prawdopodobnie nie jest ona przydatna. Tutaj macie tryb pełnoekranowy. No i tutaj jeszcze inne ciekawe funkcje, z których możecie sobie potestować. Tutaj mamy tryb samolotowy, tak jak w telefonie. Aby opuścić aplikację, no to naciskamy X. Teraz Wam pokażę, jak zainstalować inny system, na przykład Android 11 na Windowsa, więc wchodzimy sobie w aplikację BlueStacks 5. No i tutaj mamy menadżer instalacji. Naciskamy nowa instalacja. Wybieramy świeżą instalację. No i tutaj sobie możecie wybrać wersję bitową waszego Androida. Ja sobie zainstaluję Androida 11 beta. Jest w wersji beta. Może on zawierać błędy, ale jak to bety mają do siebie. Naciskamy przycisk kolejny. Tutaj możecie wybrać, z ilu rdzeni ma taktować, alokacja pamięci do 4 GB maksymalnie. Tutaj rozdzielczość możecie sobie wybrać. Tutaj orientację ekranu, panoramiczny lub portretowy. I tutaj macie opcję wyboru instrukcji. Tutaj jest instrukcja 86-bitowa oraz ARM. Wybieramy sobie tak, jak wy chcecie. Tutaj zapis sobie wezmę na 320 maksymalnie.
Wysoka wydajność. Jeżeli już sobie poustawialiście według waszego uznania, to naciskamy przycisk pobierz. No i teraz rozpoczęło się pobieranie naszego Androida. Możecie sobie zmieniać nazwy pobranych wersji, naciskając na ten rysik. Na przykład. No tutaj byka popełniłem. No już naprawione. <laughs> Tutaj macie opcje. Możecie sobie potem wybrać, z ilu rdzeni ma być taktowane, ilość klatek, ustawienia ekranu, ustawienia grafiki, renderowanie. No tutaj możecie sobie dowolnie poustawiać, pobawić się z grafiką. No już się pobrało, teraz tam tworzy katalogi. Musimy poczekać jeszcze chwilę. No i gotowe, możemy sobie odpalić Androida 11 na Windowsie. Zmienię sobie tylko nazwę. No i startujemy. Jak widzicie, już się wczytuje. A tutaj jeszcze jest taka opcja menadżer plików. Czyli otwiera Wam folder, no katalog, gdzie się znajdują pliki waszego Androida. Tutaj jak na razie nic nie ma, bo dopiero jest pierwszy rozruch, pierwsze uruchomienie Androida 11. Te zdjęcia można sobie podmienić, ale to może w następnym odcinku nagram. No i już się nam uruchomił Android 11 na Windowsie. Tak to się prezentuje. Sklep Play. No musicie się oczywiście zalogować, żeby instalować aplikację, no to chyba każdy już wie. Konfiguracja aplikacji z Androida na Windowsie w następnym odcinku. A więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam pomogłem, to nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczka, by być na bieżąco z moimi nowymi filmikami. No i co? Trzymajcie się, do następnego i cześć!